Do punktu y, widokowego, który ma być całkiem fajny. No super, droga zamknięta. Zauważyłem znak, że znajduje się w nadmorskim parku krajobrazowym. Zapraszam Was dzisiaj na przejażdżkę rowerową po Pucku. Puck to małe miasto na Kaszubach. Ma jedynie około dziesięć tysięcy mieszkańców i jest położone nad morzem. Teraz ja jadę przez port. Tutaj kiedyś był port rybacki, może jeszcze jest, nie wiem, ale na razie tutaj nie za dużo kutrów widzę. W tym odcinku zaplanowałem sobie, że nie będę wcale schodził z roweru, tylko przez cały odcinek będę jeździł i Wam pokazywał to małe nadmorskie miasto. I może Wam się spodoba i wtedy pomyślicie sobie, aby tutaj przyjechać, ponieważ to miasto nie jest tak bardzo znane jak na przykład Sopot, czy Władysławowo, czy Hel, ale jest również bardzo ładne. Godzina na parkingu tutaj przy porcie kosztuje pięć złotych, a cały dzień osiemdziesiąt złotych. Sporo, ale nie martwcie się. Tutaj w Pucku jest mnóstwo miejsc, gdzie można parkować za darmo. A Puck to mała mie- miejscowość, także tutaj na piechotę lub rowerem to spokojnie możecie się tutaj poruszać i wszędzie dojdziecie. Teraz jadę w kierunku e, molo i plaży.
Myślę, że na molo nie wjadę, ponieważ jest zakaz wjazdu rowerami na molo. Także pokażę Wam molo trochę z daleka, ponieważ jak już mówiłem, w tym odcinku nie będę schodził wcale z roweru. Zobaczcie, tu widzicie zakaz wjazdu. Wszyscy zostawiają tutaj rowery i wtedy idą sobie na pieszo. Ale to jeszcze nie jest tutaj molo, to jest tylko port jachtowy. Molo jest kawałek dalej. Także jeszcze się trochę przejedźcie ze mną. Tutaj przy porcie mają, organizują jakieś imprezy, zobaczcie, występy i tak dalej. Fajny tutaj plac. Kosze są. Można sobie posiedzieć w cieniu. Dmuchawce dla dzieci. Fajne miejsce. Food trucks. Lodziarnie. Wszystko co możliwe. Tu jest taka mała plaża koło molo. Można pograć sobie w siatkówkę. Tu mamy smażalnię ryb przy plaży. Po drugiej stronie kolejne boiska. A tu jest molo. Oczywiście o wiele krótsze niż w Sopocie. I również jest zakaz wjazdu. Także nie mogę wam tego molo tutaj pokazać. Tylko zobaczcie, tu jest port rybacki. Nie rybacki, sorry. Port jachtowy oczywiście. I też można tutaj uprawiać windsurfing, kitesurfing i tak dalej. No a teraz pojadę w kierunku dużej plaży. Szkoda, że nie można na, na to molo wjechać. Chętnie bym wam pokazał, jak to molo wygląda. Jest w miarę nowe. Myślę, że ten cały port tutaj, czytałem coś na ten temat, że powstał w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Także jest świeżutki.
Trzeba przyznać, że są tutaj e, wszędzie drogi rowerowe, także można spokojnie rowerem sobie jeździć po całym tutaj Pucku, a przeważnie tutaj przy plaży. Teraz mijam park linowy. Po prawej stronie, po lewej stronie za chwilę będzie plaża. Oczywiście rowerem znowu nie mogę wjechać. Tu jest to pierwsze wejście koło, zaraz koło molo. Po prawej stronie jakby jest ratownik. Biała flaga, także można się kąpać. Bałtyk tutaj w Zatoce Puckiej e, musi być czysty, nie ma żadnych zagrożeń. Ja ostatnio się kąpałem w Jantarze i dostałem wysypkę. Coś tam kwitło, jakieś glony i niestety dostałem wysypkę. Do dzisiaj ją mam, a to już prawie dwa tygodnie temu było, jak się kąpałem tam. Także wydaje mi się, że tutaj nie ma tego problemu. Zatrzymałem się, ale nie schodzę z roweru, jak wam obiecałem, ale chcę wam pokazać tutaj tą plażę. A z tyłu ta wyspa to Półwysep Helski i na końcu tego półwyspu to właśnie Hel. Fajnie tutaj jest, nie ma takich dużych fal przez to i może nawet woda jest cieplejsza. Ja teraz nie mogę wejść, bo wiecie, nie mogę wjechać do morza rowerem. Teraz jadę tutaj wzdłuż plaży. Około kilometr mam do punktu y, widokowego, który ma być całkiem fajny. Ten punkt jeszcze Wam pokażę. Wtedy będę wracał, w drugą stronę pojedziemy. Zobaczymy, co tam jeszcze będzie. I wtedy przez e, stary rynek e, wracam w miejsce, w którym mam zaparko- zaparkowany samochód. No super. Droga zamknięta. Chciałem jechać tutaj wzdłuż y, morza, ale tam na końcu jest bramka, pisze teren prywatny, także ktoś wykupił działkę aż do samego morza.
I nie ma możliwości, żeby tam przejechać, dlatego muszę to wszystko ominąć, wyjechać na ulicę i przejechać się kawałek ulicą. Także jak będziecie jechać tutaj w prawo, w prawą stronę od molo do tego punktu widokowego, to musicie wiedzieć, że w tym momencie, jak zaczną się te duże apartamenty po prawej stronie, to musicie wyjechać na ulicę, ponieważ tutaj dołem nie ma szans przejazdu. Właśnie jak te domy będziecie mijać, to musicie wyjechać na ulicę i skręcić w lewo. Tak wygląda właśnie ta posiadłość, e, która zablokowała tutaj przejazd przy, przy wodzie. Teraz macie tutaj znaki Hel dwadzieścia sześć, Chałupy sześć przecinek dziewięć, Rewa dziesięć kilometrów w tym kierunku. Nie wiem, czy to nie był już ten punkt widokowy. Jadę dalej, zaraz będę musiał sprawdzić na mapie. No tak jak myślałem, właśnie tam na rogu, zaraz za tym, za tymi budynkami, które widzicie teraz za mną, znajduje się ten taras widokowy. I za chwilę zawracam i zobaczymy, jakie mamy widoczki w tym miejscu. Chociaż wiecie, że z rowera będzie trudno pokazać ten widok, nie schodząc z rowera, ale mogę się zatrzymać i wam pokazać widoczek. No fajnie jest. Podjadę sobie tam do tej barierki i wtedy wam się zatrzymam i pokażę wam, jak to wygląda. Teraz wyraźnie widać Hel tam z tyłu. Dobra, jadę dalej. Teraz wróciłem do portu rybackiego, około czterech minut jazdy i jadę teraz w lewą stronę od portu. Zobaczę, co w tym kierunku jeszcze odkryję. Zauważyłem, że jeżeli pojedziecie tutaj w lewo od portu, możecie też tutaj wejść sobie do wody. Są tu takie mini plaże, zatoczki i fajnie można sobie tutaj siedzieć i oczywiście tutaj nie ma tyle ludzi, jest spokojniej. I przed chwilą mijałem bazę lotnictwa morskiego. Tutaj jeszcze są jakieś budynki po prawej stronie.
Myślę, że tam wygląda, że nawet jest jakaś nowa hala zbudowana, także ta baza tutaj dalej istnieje. I to jest miejsce, do którego dojechałem, już dalej nie jadę, ponieważ filmik by był za długi i już nie ma tutaj co wam pokazywać. Liceum Służb Mundurowych. Tu gdzieś był napis, że też jest e, gdzieś tutaj jakieś muzeum lotnictwa morskiego, ale już dalej nie jadę, wracam teraz do centrum miasta. I właśnie zauważyłem znak, że znajduje się w Nadmorskim Parku Krajobrazowym. I naprawdę jest tutaj super. Zaślubiny Polski z morzem. dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Generał Józef Haller. Wracam teraz w kierunku Starego Rynku. I wróciłem na rynek. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że tutaj przy ratuszu znajduje się informacja turystyczna. Jakbyście potrzebowali jakiejś informacji, to znajdziecie właśnie tutaj koło ratusza na Starym Rynku. Mam nadzieję, że podobała się Wam nasza mała przejażdżka po Pucku w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Był to bardzo fajny dzień. Mam nadzieję, że teraz wiecie, czy warto przyjechać do Pucka i tutaj spędzić jeden, dwa lub trzy dni. Na pewno polecam to miasto, jest całkiem fajnie. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, to proszę dajcie łapę w górę, kliknijcie na dzwonek, to będziecie dostawać najnowsze filmiki. I oczywiście komentujcie, jak Wam się podoba Puck, czy jesteście tutaj, czy byliście już tu kiedyś może. I poza tym podlinkuję Wam jeszcze e, fajne filmiki wakacyjne tutaj w tym miejscu. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, że ze mną jeździliście. Ja siedzę dalej na rowerze. Tutaj się trzymam lampy i życzę Wam, jak zwykle, przepięknego dnia. Hej!